Houston, odbiór. Mam nadzieję, że mnie słyszycie. Jeśli mnie słyszycie, to słuchajcie, mam dla was bardzo ważną informację. Dzisiaj razem z moją kosmiczną towarzyszką będziemy wybierać się na gwiazdę Słońce. Więc jeśli mnie słyszycie, jeśli odbieracie ten przekaz, ten komunikat, napiszcie w komentarzu coś związanego ze Słońcem. A ja może bez zbędnego gadania pokażę wam, co zrobiłem od ostatniego komunikatu. Otóż powiększyłem troszeczkę... Co tu się dzieje? Proszę, krowo się tutaj do środka. Co tu się... Powiększyłem im troszeczkę tutaj miejsce, żeby miały więcej miejsca do życia, te kosmiczne krówki. No i słuchajcie, jako że jesteśmy humanitarnym tutaj krajem i humanitarną organizacją kosmiczną, to proszę bardzo, zobaczcie, tam już jakieś kosmici, elfy jakieś próbują zepchnąć naszego dyndającego koleżkę, ale ja tutaj, zobaczcie, zrobiłem platformę bezpieczną, on spadnie i nic mu nie będzie, więc misja ratunkowa, można powiedzieć, że już jest w sumie zakończona sukcesem, a tamten paskudny elf tam, zobaczcie, czyha.
Przepraszam, że co? Czy ty mówisz o mnie?
Teraz przydałaby się Krystyna Czubówna. Krwiożerczy elf czyha na swoją ofiarę.
Co masz w ekwipunku?
Wszystko.
Posłuchaj, ja tu próbuję robić nowych znajomych.
Spróbuj mnie tylko dotknąć.
Poczekaj, ja próbuję robić tutaj nowych znajomych. Próbuję się jakoś z nim zakolegować.
<laughs> Widzisz?
No, rozmowny to ten typek nie jest.
To jest różnica pomiędzy nami ziemianami, a wami dziwnymi ufolotkami. Wy chcecie się zakolegować, a ziemianie myślą logicznie i robią akcję ratunkową. Dokładnie. Poza tym to...
Ale poczekaj, stop, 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 stop. Jaka akcja ratunkowa? Typek miał swoje tutaj dwie lamy. Nie wiadomo dlaczego stwierdził, że najlepsza zabawa dla nich to byłoby wiszenie w ogóle z planety w przestrzeń kosmiczną. I wiesz co? I wiesz co jest dziwne?
Co jest dziwne?
Ta lama zniknęła. Myślisz, że co? Prawdopodobnie on w ogóle nawet nie wie, co to są przepisy BHP i olał totalnie, kiedy ona spadła.
Więc ktoś musi zadbać o przepisy BHP i to będę ja, najlepszy astronauta na świecie. Dziękuję uważnie. A teraz chodź, bo czeka przed nami wielka wyprawa na słońce. To jest...
Już idziemy do domu.
No gdzie? Najpierw na słońce, zobaczymy, co jest na słońcu, a potem dopiero będziemy musieli wejść do portalu i zobaczyć, co tam jest.
Czoklet!
Ale najpierw, zanim wejdziemy do portalu, ja chcę zbrojkę taką jak ty.
Tak w ogóle! A wiesz co, przepisy BHP mówisz, a ten kurczak naprawdę powiedział elo i...
A kurczak się stąd uciekł, bo ja tutaj otwierałem furtkę i uciekł.
No i co? No i chcesz powiedzieć, że jesteś lepszy od tamtego gościa, który...
Dokładnie, nie słucham cię, la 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 la.
Gdzieś polas?
Gdzie tu jest to przejście? Czy to jest ta wyspa?
Czy to jest najbliżej Słońca? Chyba tak, albo i nie. Gaenali, możesz tu do mnie przyjść, jeśli chcesz.
A jeśli chce?
Na Wenus.
Jeśli chce.
Bo ja tutaj będę robił przejście do Słońca.
A jak nie chce?
No fajnie by było, jakbyś jednak chciała, bo tu jest bardzo dużo ważnych rzeczy. Bardzo dużo się dzieje, więc...
Tu jest ten też kolega gdzieś, wiesz?
Nie tutaj, spokojnie. Tutaj mamy, zobacz, tutaj mamy koleżków z Netheru, a ja tutaj robię nam piękny most.
Jesteś tego pewien?
I w ogóle trzeba będzie zrobić też most do komety, która jest tam obok, bo tam widzę dużo diamentów i dużo innych surowców.
Poczekaj, ale ty od tak po prostu, wstając dzisiaj i nic mi nie powiedziałeś, chcesz iść na słońce?
Oczywiście, a co może się stać?
Słyszałeś, czytaliście taką kiedyś książkę o takim gościu, który miał skrzydła i bo jego ojciec miał chyba żonę gołębia i jak się zbliżył do słońca, to te gołębie...
Żonę gołębia? Co?
Mhm. I te gołębie skrzydła się normalnie posypały całe?
Wiesz co, ja nie wiem, jakie wy opowiastki tam macie u siebie w tym kosmicznym jakimś, nie wiem nawet skąd ty jesteś, z Marsa? Z jakiejś Kasjopei?
Sam jesteś z Marsa.
Czy z Andromedy, czy coś?
Sra, sra, masra. Słuchaj, zabrakło ci klocków, prawda?
Troszeczkę.
To ja mam, hej! Gdybyś mi tylko powiedział, oczywiście, że tak, Gena jest przygotowana na wszystko.
Masz? O! Poproszę.
Proszę, masz czerwony piaskowiec.
Dziękuję.
Oraz masz deski brzozowe, które prawdopodobnie się nie przyno... Hej, jak już wychodzimy z tego strasznego agonii i bólu i tragedii,
Znaczy, ja się świetnie bawię, nie wiem, czy tam kto przeżywa ból, ten przeżywa ból.
to prawdopodobnie żadne z tych rzeczy nie będzie mi już potrzebne, więc ja mogę się wykosztować na bardzo drogie mosty, aby stąd bardzo szybko uciec i nigdy ciebie nie zobaczyć już nigdy i żyć sobie na własnej swojej planecie i w ogóle będzie wspaniale.
Ale ty jesteś niemiła. Wiesz co, zero szacunku dla najwspanialszych ludzi, najmądrzejszych w kraju. God bless America i w ogóle mi się nie podoba. Wiesz co, jakbyś poznała naszego prezydenta, to by ci normalnie, to byś taka cwana nie była, naprawdę. Halo, ja już jestem przy słońcu, a ty?
No bo coś tam sobie mamroczysz pod nosem, nic nie słyszę.
I na tym słońcu są w ogóle jakieś... Co to jest? Czy to jest? Czy to? Chwila.
Czoklet! A!
Co to jest za dziwny...
Ja się boję tak przez takie okropne...
Gold ore! Mamy złoto! Nie wiem, po co by nam było potrzebne, ale... Witam na słońcu?
Czy możesz jakoś szybko się dostać do góry? Ponieważ jak wiadomo, ja mam bardzo duży...
Pyk. To znaczy, no ja już planeta jest odkryta, więc możesz sobie teoretycznie rakietą tam polecieć.
Co? Mówisz mi to teraz?
No w sumie mówię teraz, a...
Przecież wiesz, że mam lęk wysokości.
No to słuchaj, jest już rakieta i jest... O, skrzyneczka, skrzyneczka, skrzyneczka i jest jakieś...
Co? Co?
Coś śmiesznego jest w tym słońcu. Fajnie jakbyś tu przyszła i zobaczyła.
Poczekaj, idę. Idę.
Mamy dwa kolejne oka, mamy złote buty i zbrojkę jakąś tam, ale chyba na niewiele nam to się zda.
A co tutaj są za kosmiczne surowce? Hej, co to są za kosmiczne surowce?
To jest złoto. A poza tym mamy tu też pyk.
Ech.
Słońce jest tak duże, że możesz zmieścić milion ziemi w środku. Wiesz co, tak jakby stoję na powierzchni, wydaje mi się, nie wiem, to chyba złudzenie optyczne.
Wow. Co to? <gasps> Czoklet.
No właśnie, tam jest jakiś pan.
Czoklet, co to jest? Co to jest?
Dzień dobry, proszę pana.
On nie wygląda na... O, czoklet, on wygląda jak miał...
Jak życie?
Hej! Chodź tu. Nie, nie, on wygląda jak miał tyłek na twarzy.
Co? No wiem, ale co my możemy z nim zrobić?
Czy on jest... On...
Ja bym mu spuścił kowadło na głowę albo coś.
Nie no, coś ty, może on z nami rozmawia. Halo? To raz, proszę, ja nie schodzę. Raz, proszę, czoklet w ogóle...
Przepraszam.
Hej, tu jest coraz ciemniej. Ja proponuję...
Spokojnie, spokojnie, pod kontrolą wszystko. Wszystko pod kontrolą, ciach.
Pod kontrolą, pod kontrolą, zaraz tam spadniesz.
Co z nim zrobić?
No schodzimy do niego.
A masz jakiś może mieczyk czy coś?
Mam, ale poczekaj.
To poczekaj.
Musimy przygotować surowce. Czoko!
Zrobię takie zejście, zobacz, patrz, będziemy mogli sobie...
Słuchaj! Musimy przygotować surowce i lepiej te surowce włożyć do skrzynki, że jeżeli on by był dla nas niemiły, to...
No to skrzynka jest tutaj właśnie.
W porządku. Co w ogóle było w skrzynce?
Tutaj te rzeczy. W sumie odłożę tu wszystko na razie.
Ja też tutaj odkładam wszystko, dokładnie wszystko.
Zapalarkę sobie wezmę, to może go podpalimy. O!
Czoklet!
Co?
To niemiłe!
Beast of the...
Co?
Ona wydaje się być trochę mocna.
Co? Co to jest?
Znaczy, bo się pojawił się jakby taki poziom level bossa i nie wiem, co z nim zrobić.
To jest boss? Tu mają takie rzeczy w tym kosmosie?
Właśnie boję się, że mogą.
Hej, a jeżeli to jest twój ostatni egzamin, że jak uda ci się ją rozwalić, to zostaniesz tym astronautą, o którym zawsze marzyłeś i gadasz cały czas?
Wiesz co?
To wiesz, to ja tutaj poczekam, bo to może być sprawdzian na ocenę.
To ja może wolę być księgowym. Czy masz może łuk?
Nie, mam tylko strzały.
Bo ja bym go chętnie z łuku postrzelił.
Czemu mówisz, że to jest on? Dlaczego on w ogóle ma zamiast...
Sama mówisz, że to jest on.
Skąd wiesz, że to jest on?
No bo przed chwilą powiedziałeś, że to jest on.
Ale on się na mnie patrzy.
Masz strzały?
Hej, ale może on... Czy on cię bije?
No, na razie nie zbliżyłem się do niego na tak blisko, żeby stwierdzić.
Ale może spróbujmy się, wiesz, jakoś...
Mam sznurek. Wiesz co? Zrobię nam łuk.
Co? Ja mam 4 strzały, stary. Przecież... Ale po co ci łuk, jak i tak strzału nie będziesz miał z czego zrobić?
A ja mam jeszcze jedną. <gasps> Mam trident przecież, ale on nie wraca do mnie. To może być problem.
Ja proponuję... Hej, a co jeżeli byśmy zrzucali mu piasek na głowę?
A mamy piasek?
Nie, ale możemy się wykopać.
To jest dobry pomysł.
Hej, naprawdę?
Tylko niezbyt mamy piasku, wiesz? I nie ma zbytnio żadnej dobrej planety, żeby ten piasek z niej wziąć.
Hej, ale serio się ze mnie śmiejesz? A.
Ojejku, łopatę bym zrobił przypadkowo, a chciałem zrobić mieczyk.
Na słońcu już są koledzy i koleżanki, więc...
Jak to?
Tak to.
Jak to zrobiłaś, że się tam pojawili? <gasps> Lawę mam! Możemy go spalić!
Czemu to jest... Jeszcze nie określiliśmy, jakiej płci to jest, także hej!
To! Możemy to spalić.
Czoklet, ale uważaj, na słońcu już są koleżanki i koledzy, mówiłam ci!
Okej. Jeden tylko. Dzień dobry, koleżko. Wow, ty mnie...
Jak sobie z nim poradzisz, to mi powiedz.
Hop, dobra.
Już?
Poradzony. To teraz tak.
Uff.
Koleżko.
Wiesz, to jest twój ostatni sprawdzian, także czoklet kopa w tyłek i sobie poradzisz.
Pyk. Pyk. O. I ja teraz, uwaga, robię.
Spadasz, i ty spadniesz, zobaczysz, ty spadniesz.
Nie spadnę, mam 200 IQ, tylko teraz patrzmy, co się stanie. Uwaga.
A może on jest lawoodporny?
No właśnie, a co jeśli jest lawoodporny?
To co my wtedy zrobimy? A, chyba go to nie rusza.
To ja zabiorę. Poczekaj, bo to jeszcze nie spadło. Jeszcze go nie dotknęło.
Halo?
Jest!
O! A to strasznie niemiłe. Co jeżeli on był kolegą?
Czy mu zabiera mu życie, super. A co jeśli z niego coś dropnie i to się spali w lawie?
Czoklet, to przestań, weź tą lawę.
No to ona spada już, poczekaj.
Masz wodę?
Nie mam.
No i co teraz?
Nie, czy mógłbyś przestać się palić, kolego? Poczekaj, może ta lawa zniknie, tak.
Tak?
Patrz, pyk, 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 pyk.
Dobra. Czoklet?
Jest! Pokonałem, pokonałem, pokonałem.
Tak, okej, dobra.
Płonę, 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 ale pokonałem. Poczekaj, muszę zrobić tutaj jeziorko z lawą, tylko proszę nie wskocz do niego.
Po co jeziorko z lawą?
Żeby było światło.
<gasps>
Co to jest? Pokaż, pokaż, to moje, pokaż moje!
No i...
Oddaj. O, oddaj.
Masz.
Dziękuję. Co to jest? <gasps> Zero Gravity Boots!
Ja je chcę, to były moje, ja je wzięłam pierwsza.
A co to jest na środku? Oj.
Czoklet!
Co to jest?
Może trzeba to wykopać? Co to jest?
Czy to jest? Prismarine. Aha, to jest po prostu... <gasps> Hej. Wii!
Teraz ja! Teraz moja kolej!
Wii! I tu jest kolejne oko.
Teraz moja kolej!
Po co tam te wszystkie oka, skoro...
To jest moja kolej, daj mi buty!
Poczekaj.
Daj mi buty!
Czy coś tu jeszcze...
Hej, a jeżeli to jest lawa w środku, lepiej tam nie wchodzić.
Tu jest wełna, to mnie coś... To jest podejrzane.
<gasps> Moglibyśmy w końcu zrobić łóżko, ale czoklet, my się stąd wynosimy.
No tak, mamy wełnę, w końcu możemy łóżko zrobić. Tak, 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 tak.
Ale my się przecież stąd wynosimy. Po co nam jest łóżko, jak my nie będziemy tutaj nigdy już spędzać czasu razem?
Nie. Nie chcesz ze mną spędzać czasu?
No przecież powiedziałam ci, że jak wychodzimy, to już nigdy...
Przecież pytałam się, czy chcesz iść na randkę, to powiedział, że nie chcesz iść. Ja zostałam po raz pierwszy...
Chciałem z tobą spać w jednym łóżku, a ty powiedziałeś, że nie. No to co to ma być?
Dlaczego mi zabierasz moją tą?
Do widzenia.
A moje buty?
Lecę. Jakie twoje buty? A kto zabił potwora?
A kto wymyślił sposób?
Kto zabił bestię ze słońca?
To byłam ja. To byłam ja. Oczywiście, że ja wymyśliłam ten sposób.
Na samym początku ja powiedziałem, żeby zrzucić coś na niego. Jesteś straszny, naprawdę.
Nieprawda, oddaj mi buty, ja ich nawet nie dotknęłam.
Ale ty masz całą zbroję diaksową.
A twoje buty i tak nie dają żadnego tego, żadnego ochrony. Daj mi, dotknąć.
Robię sobie łóżeczko.
Hej, obiecuję, że ja tylko je dotknę i ci oddam.
Wcale nie.
Prawda, to zrobię, hej.
Nieprawda.
Prawda.
A ty teraz sobie czuwaj.
Daj buty.
Idę spać.
Daj buty. Daj buty!
Ej, co?
Buty! Ja chcę dotknąć!
Nie!
Ja chcę dotknąć, bo nie będziesz spał, daj mi buty.
Proszę. Idę spać. Dobra, skoro jest już dzień, to
Wow!
ja proponuję przestać się bawić i przygotować się do pójścia do portalu, ponieważ
Wow! Co? Wow, ale zobacz, to jest tak jakbyś był takim aniołkiem i tak delikatnie lewitował. Gdzie ty poszedłeś?
jestem tam, gdzie trzeba robić bardzo ciężką pracę.
To ja je wkładam do skrzynki, okej?
Okej. Wkładaj je do skrzynki, a ja tu zbieram w między... To są niepotrzebne jest mi to wszystko. To jest niepotrzebne, to jest niepotrzebne, to jest niepotrzebne.
No ale drugie łóżko mógłbyś mi zrobić.
Nie mamy więcej wełny.
Jak to?
Tam było tylko 3 wełny.
Nieprawda, tam pewnie było więcej wełny, a ty oszukujesz, żebym stała obok ciebie przy łóżku i nie spała.
Wcale nie.
Prawda.
Ja nie jestem taki zły.
Jesteś. Jesteś tam na dole?
Nie, jestem na słońcu.
No tak, jesteś na słońcu, ale na dole? A nie, widzę cię.
Nie, na górze.
Widzę cię i twoją...
Chcę się powolutku jakoś przenieść do tych dziwnych asteroid.
Asteroid.
Chyba że są po drugiej stronie gdzieś.
Wiesz co, ale ja uważam, że ogólnie to jest w sumie... A, nie chcę powiedzieć twój problem, ale to jest w sumie twój problem, ponieważ ja już mam wystarczającą ilość zbrojki, więc jeżeli nawet coś by miało mnie zaatakować, to jest wysokie prawdopodobieństwo, że sobie poradzę. A ty taki jesteś taki trochę golas, więc...
Nie powiem, kto mi zabrał wszystko. Nie powiem, kto diamenty zabierał, no.
Kupiec.
Ja wszystko zgłoszę odpowiednim ludziom.
Kupiec!
Słuchaj, normalnie jak cię zabiorą do strefy 51, to normalnie cię, wiesz co, będą na tobie takie testy robić. Już ja się postaram. Już ja się postaram, naprawdę. Tym bardziej, że wiesz co, nie chciałaś ze mną na randkę pójść. Koniec. Koniec dobrego czokleta. Niech wiedzą, że nie dość, że był odważny i przystojny i mądry i odkrył tyle rzeczy jako astronauta.
Co ty tam mamroczesz?
Idę sobie kopać diamenty. Okej, wydaje mi się, że wszystkie diamenty z tego zostały już wykopane, ale mamy jeszcze jedną asteroidę, o tam, do której nie wchodziliśmy, więc spróbuję jeszcze ją przekopać i będę miał już calusieńkie EQ, tak mam przynajmniej nadzieję. O ile nie spadnę. O, dobra.
Czoklet!
Co?
Zobacz, jakie ma spodnie.
Wyglądają jak kalesony.
To dobrze czy źle?
Znaczy, nie wiem, pasują ci do włosów, ale wyglądają jak takie babcine zielone kalesony 30-letnie.
Wiem, dzięki. Jeszcze buty by trzeba było.
Takie kupione na targu.
Tamten chociaż mi mówi komplementy.
Że kto?
Że tamten.
Że ten?
Że tamten.
Że o ten tu?
Tak.
Kolego!
Hej!
Kolego, mam do ciebie podejść? Wiesz co?
Już do niego podszedłeś.
Zrobiłem ci platformę pod spodem, ale zawsze możesz chybić. Nie żeby coś, ale zawsze możesz trochę dalej polecieć niż platforma.
Czemu jesteś dla niego niemiły?
Bo mi podrywa moją <coughs> Co? Coś mówiłaś? Tak, mieliśmy pójść na... Tak, wszystko jasne, tak? Wszystko oczywiście.
To co w ogóle zrobiłeś na tej asteroidzie?
Chwila. Tu byliśmy.
To gdzie ty poszedłeś? Czoklet, wracaj do domu!
Któraś wysepka... Oj, dobra.
Gdzie ty polazłeś?
Ej!
Co?
Nasz pillager tutaj, który nam tutaj chodził cały czas, właśnie jest na podróży, robi własną podróż, własne zwiedzanko.
Aha. Hej, to jest, wiesz, on po prostu się nawrócił prawdopodobnie. Jego znajomi zostali wystrzeleni w podróż kosmiczną bez powrotu i prawdopodobnie on teraz, wiesz, zaczął wierzyć, chce być dobrym człowiekiem.
No powiedzmy, znaczy no ja myślę, że on po prostu szuka kolejnych ofiar, ale można powiedzieć, że do kolejnej asteroidy.
Tak w ogóle, gdzie ty poszedłeś? A, widzę taki mały mostek, który się powiększa. Jesteś tutaj na tej asteroidzie obok nas, prawda?
Dokładnie. Pyk, pyk.
Okidoki, to będę patrzeć, jak spadasz.
Nie spadnę, ja jestem profesjonalistą. O, dobra, mam już dwa, trzy, mogę schować w sumie te diamenty, żeby...
Nie schowałeś ich?
Nie. Ale spokojnie, ja jestem profesjonalistą, tak jak mówiłem, jestem bardzo dobry w zbieraniu diamentów.
Ale nie w utrzymywaniu owiec przy życiu.
Chyba... A owce diamentów nie dają, więc mnie to tam nie interesuje aż tak. Pyk. Okej. Żeby nie spaść. Pyk. Pyk, pyk.
Ile potrzeba diamentów, żeby mieć cały set? Chyba z 50 coś.
A z 50?
Tak mi się...
Ale ci chodzi o to jeszcze mieczyki, nie mieczyki?
Znaczy nie, całą zbrojkę.
Zbrojkę? Na pewno nie 50, no gdzie? Na pewno nie.
Jesteś pewna?
100%, 100%.
Poczekaj, mam 17. Mam raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25.
To tyle, ile masz diamentów?
25 diamentów potrzebuję, a mam 17.
Ale skąd ty masz tyle diamentów? Przecież ostatnio mi żałowałeś tych 7 na spodnie.
No tak!
No co, no tak. No co, no tak?
No dokładnie.
No właśnie. To co to ma być? Jeżeli ty masz dużo diamentów, dlaczego mi żałowałeś, żebym sobie spodnie zrobiła, jak ty masz tyle?
Bo ja mam za mało, żeby sobie zrobić. A to jest zdecydowanie za mało niż...
Czyli chcesz powiedzieć, że jesteś ważniejsza...
Chwila.
Co?
Tam na górze są jeszcze diamenty.
Tak.
Okej, to idę na górę. Hop.
Czokleta będziemy już... Kiedy będziemy już iść?
Jest tu super...
Bo ja już bym bardzo chciała... Hej, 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 hej. Bo wiesz, bo tak naprawdę przed jutrem to trzeba się całe przygotować, trzeba wszystkie rzeczy zabrać, te, które tutaj chcemy zabrać.
Tak, poza tym to jest super ciemność, trochę boję.
Okej, to brzmi jak twój problem. Ale wracając, musimy tutaj pójść i ogarnąć rzeczy, musimy wziąć jakieś walizki. Przecież jak będziemy wracać do domu, no to nie będziemy tak z pustymi rękoma, nie? Musimy też tak jakby wziąć wszystkie rzeczy, które tutaj chcemy zabrać. Czy ty mnie słuchasz?
Okej, słucham cię, ale zastanawiam się...
Myślisz, że powinniśmy wziąć nasze zwierzęta?
Jakie nasze zwierzęta? Czy mamy jakieś zwierzęta tutaj?
No przecież na przykład niemiły kurczak oraz krówki oraz wszystko.
Skoro tak mówisz, ale ja tu chyba zwierząt nie mam. Chyba że jakąś lamę sobie chętnie zabiorę. Gaenali sleeping. Co? Już? Chwila, idę do ciebie. Chwila. A co ze mną? Ja będę tak sobie tutaj chodził? Okej, to ja sobie zrobię zbrojkę. Uwaga. Mamy klatę, mamy spodnie i mamy... Buty sobie zostawię na tamte. Albo nie, nie starczy.
Ja też chcę buty, ja nie mam butów jeszcze.
Czy mamy? Nie mamy więcej.
Ja nie mam butów jeszcze. Daj mi buty.
Nie masz butów?
Nie, mam tylko złote.
To proszę bardzo, masz kolejne złote. Hop, hop, hop.
Ale...
Profesjonalny skafander. I wiesz co? Ja teraz idę sobie spać.
To poczekaj, czoklet, musimy...
Idę odpocząć.
Hej, hej, stop, stop, stop. Poczekaj. W takim razie jutro jest wielki dzień, tak?
Można tak powiedzieć.
Musimy ułożyć jakiś plan. Ty pójdź spać, ja też pójdę spać, bo musimy się bardzo wyspać.
Ja będę machał mieczem, jak coś będzie chciało mnie zaatakować, a jak nie, to nie będę machał mieczem. To jest mój plan.
A nie bierzesz nic tutaj stąd? Do domu?
Ja już wysyłałem próbki do Houston.
Co ju?
Juuu.
Wysyłałem próbki po prostu.
Całe pewnie w pocie i włosach.
Wcale nie!
Juuu.
Nikt mnie tu nie rozumie. Houston, słyszeliście to? Słyszeliście, jak mi tutaj te istoty nadprzyrodzone cały czas obrażają? Koniec. Na szczęście jutro kończy się misja. Mam nadzieję, że moja willa w Miami już czeka. Mam nadzieję, że wszystkie media są poinformowane, że ląduje najlepsza astronauta na świecie. Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. No i do zobaczenia. Cześć!